Witam serdecznie wszystkich słuchaczy. Wtorek, jedenastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dzisiaj taki przegląd wiadomości, jeśli tak można powiedzieć. Zanim jednak przejdę do tych wiadomości, to nie wiem, kto tam z naszych rodaków Polaków właśnie pamięta te ciasteczka. Ja oczywiście je pamiętam jeszcze, jak byłem małym dzieckiem za komuny, były w Polsce, no i się nie dziwię, bo to są y, niemiecka marka, więc no te ciasteczka są takie same, jakie kiedyś w Polsce produkowali. Właśnie takie biszkopciki z tym, można by powiedzieć, z galaretką i na górze jest polewa czekoladowa, prawda? Mm. Mm. Strasznie je uwielbiam. Właśnie do kawusi tutaj włoskiej. Niesamowite. Mm. Delicja. A więc tak. Oglądałem właśnie polski kanał. Mm. Oglądałem właśnie taki polski kanał w Realu dwadzieścia cztery, gdzie jest przegląd wiadomości, wiadomo, z kraju i mam nadzieję tak samo, że też i z zagranicy. To, że z kraju, to na pewno. No i oczywiście zainteresował mnie tytuł tego nagrania dzisiejszego. W Realu dwadzieścia cztery. Kara śmierci dla zdrajców Polski. Znak zapytania. Czy to moralne? Czy to moralne? Rafał Piguła w Realu dwadzieścia cztery. Także nie wiem, kim jest ten gość w studio Rafał Piguła. Jednakże są to katolicy, redaktor i ten zaproszony gość. Obydwoje są katolikami. No i tam padają niesamowite słowa. Ja wam pokażę, bo zresztą ja potem i tak wkleję zdjęcie z tego, z tego nagrania, żebyście wiedzieli, o jakie nagranie chodzi. Wkleję wam zdjęcie. No i to, co mi się podoba, że tam są pewne informacje, można by powiedzieć, od ludzi świeckich, nie od żadnych teologów, egzegetów, pastorów czy rabinów, prawda? I proste informacje, które nieraz pewno już katolicy słyszeli, ale których po prostu nie rozumieją, jeśli chodzi o zrozumienie całości Biblii.
A w odniesieniu do Starego i Nowego Testamentu. Ja po prostu z tego nagrania zrobiłem parę wycinków takich, żeby to moje nagranie nie było zbyt długie. Oczywiście ściągłem wideo i żeby było lepszej jakości. I powybierałem takie niektóre fragmenty, ale wy sobie będziecie mogli przesłuchać całe nagranie, bo ogólnie całe nagranie jest bardzo interesujące. Ja tylko chciałem po prostu pokazać tutaj przede wszystkim katolikom, jak można by powiedzieć świecka osoba będąca katolikiem, jakie mówi podstawy biblijne, które jak zauważyłem na przykład katolicy albo o nich nie wiedzą, albo wiedzą, ale je negują. No więc już nie przedłużając, posłuchajmy tego gościa w studio, zresztą obydwu panów, którzy będą między sobą właśnie się tak troszeczkę jakby uzupełniać w tym, co będą obydwoje mówić. Zapraszam.
Dzień dobry Państwu, witam wszystkich bardzo serdecznie. Krzysztof Lech Łuksza, Telewizja w Realu dwadzieścia cztery. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest pan Rafał Piguła. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Będziemy dzisiaj rozmawiać o książce. Tutaj Państwu już ją pokazuję. Książka Kara śmierci po katolicku. No, ciekawy zbitek tutaj w tytule. Na pewno bardzo ciekawy problem. I ogólnie o karze śmierci też pewnie uda nam się porozmawiać. Jest to temat z zakresu nienależących do bieżących wydarzeń konkretnych tu i teraz, ale jednak niezwykle ważny, przekrojowy temat. Także zachęcam Państwa do tego, żeby uczestniczyć w naszym programie, zarówno oglądając, jak i oczywiście komentując. I zanim zaczniemy naszą rozmowę, zachęcam Państwa do wspierania telewizji w Realu dwadzieścia cztery. Bądźcie Państwo z nami i dziękujemy wszystkim tym, którzy nas wspierają, bo dzięki Państwu możemy się rozwijać. No i też tutaj zdradzę taką małą ciekawostkę, że pan, który jest, pan Rafał, który jest dzisiaj naszym gościem, też jest i widzem, i też wspierającym. Tym bardziej bardzo panu dziękujemy za wsparcie i cieszymy się, że możemy, że możemy pana gościć.
Potwierdzam. I do apelu w takim razie się mogę przyłączyć, jak najbardziej.
Dziękujemy bardzo, więc przechodzimy do książki. Od razu tutaj zachęcam Państwa do stawiania pytań, bo no temat, temat ciekawy, temat w jakiejś mierze być może też i filozoficzny, i prawny, i społeczny, ale także tutaj pod kątem religijnym. Pan Rafał Piguła się skupił na właśnie temacie kary śmierci. Tutaj jeszcze raz pokazuję tę książkę, wydawnictwo Magna Polonia, Kara śmierci po katolicku.
No jakby Szymon Hołownia tak spojrzał na ten tytuł, to chyba by zadrżał. No jak to kara śmierci, katolicyzm?
Och, bardzo by, myślę, zadrżał z tego, co znam poglądy i gdzieś tam widzenie tej sprawy przez pana Szymona, to myślę, że mogłoby dojść do takiej dość konkretnej dyskusji.
A skąd w ogóle temat kary śmierci? Dlaczego pan w ogóle podjął się tego tematu? Pan jest prawnikiem, czy interesuje się pan tymi sprawami?
Ja powiem szczerze, że akurat zawodowo czy z wykształcenia zupełnie w innych rejonach operuję, natomiast karą śmierci zainteresowałem się ja bardziej jako pasja i hobby. To znaczy, uchylając trochę rąbka tajemnicy, sam szukałem jakiegoś opracowania, które pozwoliłoby mi samemu właśnie zagłę- zgłębić ten temat. No i stwierdziłem, że takiego opracowania nie ma. Albo są jakieś prace, tak jak pan wspomniał, bardziej filozoficzne, bardziej teologiczne, albo bardziej prawnicze, natomiast nie ma takiego jednego wspólnego jakby ekstraktu. No więc postanowiłem, że podejmę się tego zadania i spróbuję ja taki, takie, takie opracowanie stworzyć.
No więc tutaj od razu spoglądamy na spis treści. Bardzo to jest, myślę, no tak ciekawie rozplanowane. Mamy między innymi tematy Pisma Świętego, no chociażby często w rozmowach na temat kary śmierci, w jakichś dyskusjach słyszymy, że przeciwnik kary śmierci mówi, że w Piśmie Świętym, w Biblii jest napisane nie zabijaj. No wiadomo, dziesięć przykazań tutaj obowiązujące są te przykazania w stosunku do nie tylko katolików, ale i w ogóle chrześcijan.
Tak jest.
Dalej, no, chociażby tematy tradycji Kościoła, kwestia samej sprawiedliwości i tego, czy, czy no, jak to jest związane z miłosierdziem kara śmierci, która się wydaje no, jednak dosyć <laughs> surowa, tak mówiąc oczywiście właśnie o tym. Stanowisko i nauczanie Kościoła od drugiej połowy dwudziestego wieku. To jeszcze najpierw, zanim rozpoczniemy tak trochę tutaj argumentację, no to spytam się, czy pan jest zwolennikiem kary śmierci. Może od tego powinniśmy zacząć.
E, powiem tak, oczywiście książka nie jest moimi przemyśleniami czy moim stanowiskiem na ten temat, bo tak jak mówię, jest to opracowanie, w którym starałem się zebrać raczej um, pracę, opinie i gdzieś tam analizy mądrzejszych i, i gdzieś tam autorytetów prawdziwych, tak? Natomiast no, ja przygotowując tą pracę sam ten temat zgłębiłem, no i muszę przyznać, że tak, tak, jestem jak najbardziej zwolennikiem kary śmierci, oczywiście sprawiedliwej i zgodnej z prawem.
Do tego jeszcze przejdziemy, więc no co chociażby z przykazaniem nie zabijaj. To jest często też ten argument podnoszony, no, że katolik, że chrześcijanin nie może być za karą śmierci, bo przecież Bóg zakazał zabijać. Jak to jest z tym?
No, tak jak pan redaktor wspomniał, to jest jeden z najczęstszych kontrargumentów przeciwko karze śmierci, właśnie podnoszony i przez katolików, i przez niekatolików. Natomiast sprawa jest bardzo ciekawa i ten argument jest po prostu nietrafiony. Dlaczego? Owszem, tak jak pan wspomniał, pięć, dziesięć przykazań obowiązuje, tak? I jest przykazanie nie zabijaj. Natomiast ciekawą kwestią jest, jak pogodzić to przykazanie nie zabijaj na przykład z nakazami samego Boga, który nakazuje wręcz wykonywanie kary śmierci również w Starym Testamencie. To jest niejednokrotnie dosłownie rozdział w rozdział, tak? Także na pierwszy rzut oka wydaje się, że to jest zupełna sprzeczność, że nie da się tego pogodzić. No, my jako katolicy wiemy, że nie może być sprzeczności w Piśmie Świętym czy w boskim nauczaniu, tak? I tutaj z pomocą właśnie, co też w książce przedstawiam, przychodzą bibliści i znawcy językowi, na przykład ksiądz profesor Sieroń czy ksiądz profesor Filipiak. Oni analizując właśnie to główne słowo w języku hebrajskim czy aramejskim, w jakich była pisana Biblia, czyli taki trzon raszach, doszli do wniosku, że lepszym tłumaczeniem byłoby tutaj nie morduj. Czyli i te, też na przykład Towarzystwo Biblijne Świętego Pawła, wydając swoje tłumaczenie Biblii, właśnie zawarło to przykazanie jako nie, nie popełnisz morderstwa. I więc tutaj wtedy jak najbardziej te dwie kwestie mogą nam się, mówiąc kolokwialnie, spotkać.
Czyli Biblia jednak dopuszcza, tak, karę śmierci? Czy w ogóle ten temat kary śmierci jest obecny jakoś szerzej w Biblii?
Szanowny panie redaktorze, w Starym Testamencie temat kary śmierci jest poruszany bardzo często i bardzo dokładnie, bardzo precyzyjnie.
Dzisiaj już o tym zapominamy chyba.
Dzisiaj już o tym całkowicie zapominamy. Tak jak pan słusznie powiedział, podnoszony jest tylko jeden jakby fragment króciutki, nie zabijaj i tak naprawdę my przeciwnicy uznają, że temat jest zakończony, tak? No nie jest tak do końca.
No dobrze, więc a co z Nowym Testamentem? No bo to też czasem słyszymy, że no Stary Testament no to jest trochę co innego niż Nowy. W Nowym Testamencie już trochę inna jest ta wizja Boga, inaczej jest to wszystko przedstawione, więcej miłosierdzia. Jak, jak pan do tego podchodzi?
To prawda, no w Nowym Testamencie troszeczkę się to zmieniło, tak jak pan słusznie zauważył, jest troszeczkę inny, inaczej nacisk kładziony, jednak no, warto przytoczyć całe słowa samego Chrystusa, który mówił, że przyszedł nie po to, żeby zmienić prawo, e, obalić proroków e, i ani jota w prawie dotychczasowym się nie zmieni, dopóki czasy nie przeminą. Także Nowy Testament też, tak jak podkreśla na przykład ksiądz profesor Ślipko, jest głęboko zakorzeniony w Starym Testamencie, rozwija go, natomiast żadna z fundamentalnych kwestii w Starym Testamencie nie jest przez Nowy Testament zanegowana. No a karanie śmiercią, czyli odbieranie drugiemu życia, na pewno do takich fundamentalnych spraw możemy zaliczyć.
A no dobrze, w takim razie co z tradycją nauczania Kościoła katolickiego, bo wiemy, że no teraz jest popularna taka kwestia Kościoła otwartego, Kościoła w jakiejś mierze postępowego, posoborowego, modernizm jako prąd jest obecny w Kościele katolickim. No i też w ramach tego modernizmu często uzasadnia się właśnie tutaj Zakaz kary śmierci chrześcijaństwem, miłosierdziem i tak dalej. Jak to wygląda, jeśli chodzi o tradycję Kościoła? No bo Kościół to też przecież tradycja, wiele, wiele lat, wiele wieków tradycji.
Tak, dla nas katolików tradycja jest bardzo istotna. Zresztą sam i Sobór, i katechizm Kościoła katolickiego zawsze tradycję stawiał niemalże równolegle z Pismem Świętym, tak? Jest to nie do rozerwania. No i tutaj w tradycji też udało mi się dotrzeć do wielu źródeł, między innymi właśnie do nauczania wielu świętych czy ojców Kościoła właśnie wczesnochrześcijańskich, a także papieży. No i tutaj też to nauczanie, powiedzmy sobie, może nie od samego początku, bo na początku na przykład przy gdzieś tam w pierwszych wiekach ojcowie Kościoła jeszcze ten temat jakby, ten temat się klarował, czy stanowisko się klarowało, natomiast już przez naprawdę kilkanaście wieków to nauczanie było stałe jako przyzwolenie lub nawet akceptacja, nawet właśnie popieranie kary śmierci. I to można znaleźć w, w nauczaniu wielu świętych i papieży.
To kto na przykład tak konkretnie, no pan na pewno pisze o tym w książce, oczywiście, żeby nie zdradzać całkowicie treści, ale, ale jakie autorytety kościelne tutaj na ten temat na przestrzeni wieków się wypowiadały?
No, całej treści na pewno nie zdążymy wyjawić, także y, chociażby można tutaj przywołać świętego Hieronima, bardzo ważny święty, y, autor tłumaczenia Wulgaty, który jak najbardziej w swoim nauczaniu popierał karę śmierci.
Tak, Wulgat.
Y, święty Augustyn z Hippony, myślę też y, widzom y, znany, no a najszerzej na ten temat rozpisywał się święty Tomasz z Akwinu, czyli nomen omen mój patron z bierzmowania, który w swoim największym chyba dziele Sumie Teologii tą kwestię bardzo dogłębnie poruszał.
I jakie argumenty tam były za karą śmierci na przykład? Czy pan tutaj też o tym pisze?
To znaczy, jeżeli chodzi o argumenty, tutaj akurat czy to święci, czy, czy papieże nie podawali samych argumentów, oni opierali się na nauczaniu wypływającym z Pisma, z Pisma Świętego, z tradycji, na interpretowaniu go, tak? Natomiast jeżeli chodzi o same argumenty, jest też rozdział tutaj na temat sprawiedliwości kary śmierci, czy miłosierdzia względem kary śmierci, tam jak najbardziej argumenty są.
To za chwilę, za chwilę do tego przejdziemy. A co ze współczesnym Kościołem? No bo wiemy, że w pewnym momencie nawet zmieniono katechizm Kościoła katolickiego. Ja sam pamiętam, kiedyś tym się interesowałem i, i czytałem, co katechizm, katechizm Kościoła katolickiego ma na ten temat do powiedzenia. No i nagle odkryłem, że tu pewne zmiany zaszły. Jak to wygląda, jeśli chodzi o teraźniejszość i naukę Kościoła współczesną?
Katechizm katolicki jako taki ważny dokument dla nas, dla wiernych, nawet zmieniał się niejednokrotnie w tej kwestii. Jeszcze w połowie dwudziestego wieku na przykład katechizm kardynała Gaspariego, bardzo znany katechizm, jasno dopuszczał karę śmierci. Natomiast już gdzieś tam za pontyfikatu Jana Pawła drugiego w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim wkradły się do katechizmu właśnie zmiany. Tak? Za Jana Pawła drugiego Był, była już zmiana, gdzie przyzwalano jeszcze moralnie i na karę śmierci, natomiast postulowano jej ograniczenie do minimum. Natomiast aktualnie, tak jak pan zapytał, kolejne zmiany wprowadził już papież Franciszek. No i tutaj sytuacja bardzo mocno się komplikuje, bo praktycznie kara śmierci z katechizmu katolickiego, mówiąc brzydko, wyleciała. Wręcz papież Franciszek całkowicie ją zanegował, postawił jako sprzeczną z Ewangelią, z nauczaniem Kościoła i temat, można powiedzieć, zamknął.
No, skoro temat zamknięty, to o czym my rozmawiamy?
No właśnie, temat wydaje się zamknięty, albo wielu katolików, wielu ludzi, którzy biorą udział w tej dyskusji, uważa, że temat jest zamknięty. Papież Franciszek jasno się wypowiedział, temat jest zamknięty. No nie jest to takie proste, ponieważ no, my jako katolicy nie jesteśmy wiernymi papieża Franciszka, tak? My nie wierzymy w papieża. Oczywiście papież jest głową Kościoła, jest bardzo ważnym, jest gdzieś tam zastępcą Chrystusa na ziemi, natomiast katolik, oczywiście podejście katolickie uwzględnia też Pismo Święte, uwzględnia tradycję. No i mówiąc wprost, tradycyjne nauczanie, tak jak tutaj wspomnieliśmy świętych czy wielu papieży wcześniej, stoi w zupełnej sprzeczności z tym, co teraz wprowadził papież Franciszek.
Ale jak to jest, że każdy może sobie wybrać, także jak mi odpowiada kara śmierci, no to ja wybieram to, co mówili ci przed Franciszkiem, a jak mi nie odpowiada, no to wybieram to, co mówił Franciszek. To trochę tutaj taki jest dwugłos mimo wszystko. Jak, jak, jak tu się katolik ma odnaleźć w tej sytuacji w kontekście?
Jest tutaj dwugłos i akurat temat, który pan poruszył, to jest naprawdę temat na bardzo długą rozmowę, bo w ogóle to, co wydarzyło się w stosunku do kary śmierci, jest takim bardzo dobrym przykładem i taką miniaturą w ogóle rewolucji w Kościele po Soborze Watykańskim drugim. I właśnie kara śmierci jest idealnym przykładem, że to, co do tej pory było akceptowalne wręcz, czy, czy wręcz właśnie dopuszczalne albo popierane, po Soborze Watykańskim drugim przy tych zmianach, tak jak pan wspomniał, modernistycznych, bardziej liberalnych, całkowicie zostało zaprzeczone, tak? I tutaj yy, dla katolika yy, zawsze nie było możliwości, żeby po prostu odkleić się od tradycji, czy dopuścić do takiej sytuacji, kiedy wcześniej coś moralnie było całkowicie dopuszczalne, natomiast teraz to negujemy. To jest naprawdę wyjątkowa sytuacja, która no, sprawia problemy nie tylko mnie czy panu, ale, ale wielu, myślę, ludziom.
A czy czytelnicy pana książki jakoś tutaj mogą odnaleźć w takim razie no jednak tę drogę? Jak pan tutaj to skomentuje?
Tak jest, myślę, że tak. To był jeden z celów napisania tej książki, właśnie wyklarowanie jakby nauczania Kościoła katolickiego w tej kwestii, bo e, tak jak wspomnieliśmy, ograniczanie się tylko do tego wycinku powiedzmy kilku czy kilkunastu lat wstecz, albo tylko papieża Franciszka jest zupełnie niekatolickim podejściem. Katolik e, zwraca uwagę też na to, co było wcześniej, na ciągłość nauczania, tak? No i ta książka właśnie miała być takim, taką syntezą tego, jak tradycja nauczała na ten temat, co się właśnie zmieniło aktualnie. No i gdzieś tam postarałem się troszeczkę zinterpretować te zmiany, trochę odpowiedzieć na pytania, które też pan zadaje, jak to postrzegać, dlaczego do tego doszło i gdzie tutaj się odnaleźć w tym wszystkim.
Kara śmierci wielu ludziom wydaje się zbyt okrutna na dzisiejsze czasy. Tutaj pisze pan też o miłosierdziu. Wiemy, że w Watykanie, chociażby za papieża Franciszka, no, w tej teologii jest o wiele więcej, o wiele więcej mówi się o miłosierdziu niż sprawiedliwości, ale na razie pozostając przy właśnie miłosierdziu, no to jak to pogodzić z chrześcijańskim miłosierdziem kary śmierci, która no jednak jest karą główną, tak, w jakiejś mierze tutaj, jeżeli mówimy o tej rzeczywistości naszej materialnej, ostateczną. No i, i jak, jak to skonfrontować właśnie z pojęciem miłosierdzia chrześcijańskiego?
Tak, tak, tutaj właśnie papież Franciszek bardzo mocno kładzie nacisk na to miłosierdzie, jednak no warto również cofnąć się trochę do tyłu, do tradycji i poznać, jaka jest w ogóle definicja miłosierdzia, jak to miłosierdzie przez wieki, przez innych papieży, przez nauczanie świętych, przez magisterium Kościoła było rozumiane, tak? To się też zasadza na samej podstawie tego, co jest najważniejsze dla człowieka. W dzisiejszych czasach no, mówi się często, że to życie człowieka jest najważniejsze, że to jest największy skarb. Natomiast nie jest to zupełnie podejście katolickie. Dla katolika najważniejsze jest zbawienie duszy. Nie jest najważniejsze życie doczesne. No i tutaj to też rzuca jakieś światło na karę śmierci. Faktycznie dla ludzi, którzy uważają życie za najważniejsze, co posiadają, no kara śmierci odbiera wszystko, tak? Natomiast to miłosierdzie katolickie polega na, na pomocy bliźniemu, żeby się zbawił, tak? To nie, nie polega na zachowaniu jego życia, tylko przede wszystkim zbawienie. No i tutaj kara śmierci może być nawet pożyteczna.
Zbrodniczy spisek zagraża państwu, w jego spokój godzi. Inspiratorów wkrótce wykryć da się. Ten Lewitu był hersztem, jak się zdaje. Przez niego w duszę sączy się trucizna. Śledztwo prowadźcie zgodnie ze zwyczajem. W mig się przyzna, prędko się przyzna. Drogi panie Lewitu, prawdę wyznać chciej. Gdy wspólników podasz tu, sercu będzie lżej. Milczysz, panie Lewitu, nie unikniesz kar. Młodzież wiodłeś ty ku złu, smuci się nasz car. Mury, kazamat dostatecznie gruby, żeby krzyk każdy wytłumić dokładnie. Błogosławiony, kto przejdzie tę próbę, a kto się złamie, przekleństwo nań spadnie. Logika dziejów nakłada kajdany, sprawiedliwości zgrzytają zasuwy. I ciągle jedna myśl tłucze o ściany: nic nie mówić, nie mówić, nie mówić. Nie powiem, nie powiem.
Po incydencie tym rozkaz wydano, by więźniom światła nie dawać do celi.